Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z zupełnie innym filmem, mianowicie jest sezon na jagody. Jagodzianki w cukierniach przerażają mnie cenowo, bo 20 zł albo i nawet więcej za bułeczkę to ja nie dam, więc postanowiłam, że dzisiaj to ja upiekę w domu dla mojej rodzinki przepyszne, mięciutkie, pulchniutkie jagodzianki. Ale nie będą to zwykłe jagodzianki, bo będą to jagodzianki z kremem takim budyniowym, to się nazywa krem pâtissier, pâtissier, albo jakoś inaczej to się wymawia, nieważne. Więc zróbcie jagodzianki w domu ze mną. Mam nadzieję, że Wam przepis się spodoba. Oczywiście to nie jest przepis mojej twórczości, tylko znalazłam sobie na goglach, tutaj już Wam mówię, jaka to strona, Gotuj z cukiereczkiem, tak się nazywa blog. No i zobaczymy. Finalnie jagodzianki powinny wyglądać o tak. Czy mi to wyjdzie, się okaże. Zobaczymy. Robię je pierwszy raz właśnie z tym kremem. W tamtym roku robiłam jagodzianki, ale takie zwykłe, a w tym roku zamarzyłam sobie zrobić właśnie z kremem budyniowym. Wydaje mi się, że będzie to troszkę smaczniejsze. Więc co? Zaczynamy, moi drodzy! No i na początek sobie zrobimy właśnie ten krem budyniowy. Ja już tutaj przygotowałam 6 żółtek, 40 gram mąki pszennej i 35 gram mąki ziemniaczanej, pół szklanki cukru. Powinna być laska wanilii, ale nie mam, więc dam cukier wanilinowy. No i 600 ml mleka. I robimy własnoręcznie budyń. Można byłoby zrobić taki z paczki, ale to nie będzie to samo. To nie będzie to samo. Więc pierw zagotuję mleko i działamy. W rondelku zagotowuję 450 ml mleka. Już prawie, prawie, prawie. Ostatnie. Jest. 450 ml mleka i wsypuję cukier. Ja dodam później jeszcze do tego cukier wanilinowy, ale to może później. No i to teraz zagotowuję. W momencie, kiedy zagotowuje nam się mleko, będę miksowała pozostałe mleko, żółtka, mąkę i sypiemy cukier wanilinowy.
Tutaj mam już zmiksowane mleczko z żółtkami oraz mąkami. No i czekam, aż zagotuje się mleko w rondelku. Będę to wlewać, mieszać, aż to oczywiście zgęstnieje i powstanie taki budyń. Powiem Wam, że ostatni raz taki własnoręcznie budyń robiłam, jak moje dziewczyny były małe, bo wiadomo, nie chciałam im podawać tego z proszku. A tak to już nie pamiętam kiedy. Więc myślę, że to będzie naprawdę mega smaczne. No i że moim domownikom będzie smakowało. I robimy budyń. No fajnie, już od razu gęstnieje. Więc chwila, moment i będzie gotowy. Moi drodzy, to jest najpyszniejszy budyń, jaki jadłam. Słodziutki, pyszny i nie czuć chemii. Rewelacja. Budyń mi już zgęstniał, więc odkładam do wystudzenia.
Nerwujesz mnie. Się nie ładuje.
W międzyczasie, kiedy budyń sobie stygnie, ja już przygotuję kruszonkę i tutaj tak do miski dajemy. No zresetuj się. Patrzcie. Patrzcie i nie wierzycie. O. Dodajemy 50 gram mąki pszennej. No, 90. To troszkę za dużo. Wyjmujemy. Dobra, niech będzie 55. Do tego 25 gram cukru pudru i 40 gram masełka. Ja sobie go troszkę pokroję. Ok. No i to po prostu mieszamy, rozdrabniamy, żeby powstała kruszonka. Ja sobie to dam do lodówki i będzie czekało, aż bułeczki będą gotowe. Kruszonka przygotowana. Daję ją na razie do lodówki i będziemy robić ciasto drożdżowe. Zaczynam przygotowywanie ciasta od oddzielenia żółtek od białek i tu dajemy 3 żółtka plus cukier wanilinowy i 50 gram cukru. No, prawie idealnie. I to teraz sobie miksuję na jasną, puszystą masę.
Żółtka mamy zmiksowane. Normalnie w przepisie jest, że trzeba zrobić rozczyn, ale ja robię zawsze wszystkie ciasta drożdżowe na tych drożdżach. Ja je kocham i uwielbiam i nie stosuję świeżych drożdży. Więc po prostu wsypię drożdże, mleczko ciepłe i szczyptę soli. Chwilkę to zmiksuję. I zaraz do tego dodam pół kilo mąki. Wow, wyszło mi prawie idealnie. To teraz troszkę rozmiksuję i na końcu dodam wystudzone masło. I tak prezentuje się już wyrobione ciasto. Ja odkładam je na godzinkę do wyrośnięcia. W międzyczasie zrobię sobie obiadek, a to niech sobie spokojnie rośnie. Minęła godzinka, zobaczcie, jak pięknie wyrosło ciacho. Niesamowicie. Ja już sobie tutaj zaraz blachę wyścielę papierem do pieczenia i robimy jagodzianki. Jagody prosto z lasu biedronkowego. I cały dom będzie w jagodach. Ja, kochani, do tych jagód dodaję troszkę mąki ziemniaczanej, żeby one były takie bardziej zwarte. I oczywiście cukier. W przepisie było, żeby bułkę tartą dać, ale ja wolę mąką. Ok. Troszkę wymieszać. Z tego przepisu powinno wyjść 16 bułek. Zaraz zobaczymy, czy wyjdzie. Po około 62 gramy każda. Się zaraz okaże.
No, moi drodzy, wyszło mi nawet troszkę więcej, bo aż 17 bułek, 17 bułek, kochani, będę miała za jakieś, myślę tak, 12 zł jagody, nie 12, 11, troszkę cukru, trochę mąki, jajka, to myślę, że no niech będzie za 25 zł, będę miała 17 bułek. Moi drodzy, dacie wiarę i to z kremem patissier. Nie byle co. Więc chyba lepiej zrobić w domku. I będą pyszne z kruszonką, naładowane budyniem. Już się ich nie mogę doczekać. Nastawiam już piekarnik na 190 stopni, ja dałam. Grzanie góra, dół z termobiegiem. Zobaczymy, czy to tak ma być, czy nie, ale tak zostawimy na razie. A tu już bułeczki przygotowane. I moi drodzy, biorę każdą. Dobrze, ją tutaj troszkę rozwałkujemy. Na środek damy jagody. Jagód możecie dać ile chcecie, nie? Zalepiamy. Tu. Dobrze. Zrobimy je takie lekko podłużne, jak robią w tych najdroższych cukierniach świata. Ja to naprawdę powinnam otworzyć jakąś cukiernię. I na papier do pieczenia. I tak, moi drodzy, robimy ze wszystkimi. Tak prezentują się bułeczki. Zobaczcie, kochani, dokładnie idealna ilość <laughs> malin. Czyli z jednego opakowania tego biedronkowego wychodzi 17 bułeczek. Niektóre są więcej naładowane jagódkami, niektóre mniej. Ja szczerze tak nie lubię, jak jest ich przesadnie dużo. Teraz <coughs> posmaruję je mleczkiem, posypię kruszonką. Zostawię jeszcze, niech sobie troszkę urosną i wkładam do piekarnika.
Powiem Wam, że ten przepis od Gotuj z cukiereczkiem jest rewelacyjny, bo wszystko jest tak wycyrkulowane ilością, że jeszcze nigdy mi się to nie zdarzyło, że kruszonki faktycznie starczyło nawet na 17 bułeczek. Jagód starczyło, wszystkiego starczyło, więc jestem pod wrażeniem. Zostawię to jeszcze tak na 5 minut, niech to sobie jeszcze troszkę podrośnie i wkładamy do piekarnika. Jagodzianki już są w piekarniku, pieczemy je przez 20-25 minut, jednak grzanie góra-dół w temperaturze 180 stopni. To co? Testujemy naszą jagodziankę. U mnie tych jagód nie jest aż tak strasznie dużo, tylko ze względu na to, że ja po prostu nie lubię aż tak. Mega dobra. Przepyszna. Zrobiłam trochę z budyniem, trochę bez, bo nie wiem, jak dziewczyny będą wolały. Ale są wyśmienite. Bardzo. Mi smakują bardzo. Dzień dobry.
Witam Państwa
<laughs> Serdecznie.
serdecznie.
Zaprosiłam babcię Dorotkę na pyszne jagodzianki. Jagodzianki. I zobaczymy, czy babci smakuje. Zobaczymy minę, czy nie oszukuje.
Oj.
Czy jest szczera, czy będzie...
<laughs> Mina jak mina, ale jak ja się obleję, to...
No, na pewno się oblejesz, więc uważaj.
<laughs> No, no.
Tak.
Jemy. Pychotka.
Tak. Bellissima. Czyli test smaku zaliczony. Opowiedz coś o tych jagodziankach.
Zaliczony. Bardzo ładny mają kształt. Dużo właśnie mają jagódek.
Tak, własnoręcznie zbieranych w Biedronce.
Tak, kruszonka przepyszna.
A budyń czujesz?
No, budyń czuję.
Tak?
<laughs> Tak.
To nie jest zwykły budyń, to jest budyń z 6 żółtek.
O ludzie, to tak na bogato.
Nie z proszku, nie z proszku. Bez chemii. Więc tak.
Bardzo pyszny. Muszę Państwu powiedzieć, że bardzo pyszny.
Cieszymy się.
<laughs>
Więc kochani, jagodzianki się sprawdziły z przepisu Gotuj z cukiereczkiem. To nie ja jestem tym cukiereczkiem. Więc Wam bardzo polecam, korzystajcie z przepisu, róbcie, póki jest sezon na jagody. Dziękuję Wam za ten filmik, lajkujcie, komentujcie i piszcie. Do zobaczyska!
Do zobaczenia.